4 miliony złotych, tyle mniej więcej musiała zainwestować rodzina Pienschke w nowy obiekt dla bydła mlecznego, który powstał w miejscowości Mrzezino położonej w województwie pomorskim, a sam obiekt oddalony jest o około 3 km w linii prostej od pięknego Bałtyku. Ale to nie Bałtyk będzie głównym tematem naszej dzisiejszej rozmowy, a właśnie ta niesamowita obora, która niedawno została oddana do użytku. Jest z nami Paweł Pienschke, jeden z rolników. Panie Pawle, niech nam pan powie na początku, na jakim areale wy działacie, no i jaka jest historia tutaj tej produkcji zwierzęcej.
Cześć, witam. No, działamy na areale 130 hektarów, z czego głównie to są łąki i głównie to są łąki organiczne, bo aż 100 hektarów. No, trochę jest na ziemi ornej, ale głównie to są jednak łąki organiczne. Mamy też 25 hektarów kukurydzy i w tym roku tylko 5 hektarów pszenżyta, także niewiele przy tym całym areale. Mamy w stadzie podstawowym 105 sztuk dojnych i stówka gdzieś będzie młodzieży na ten moment.
Rozumiem, że to tutaj, jeśli chodzi o wielkość tej hodowli, to zmieniło się w ostatnim czasie, bo jesteśmy właśnie w nowej oborze. A niech nam pan powie, jaka jest tego historia, gdzie wy wcześniej utrzymywaliście krowy, jak to wcześniej wyglądało, bo tutaj obora jest też położona jakby poza siedliskiem, które mieliście wcześniej.
Tak, no oborę myśmy wynieśli z obszarów wsi, dlatego że jesteśmy bardzo, bardzo no, dużą wsią i mamy też wielu sąsiadów, nie było szans na rozwój, a decyzja taka zapadła, że albo ja idę do pracy, a ojciec zostaje sam na gospodarstwie, albo się rozwijamy w tym kierunku jednak, no skoro mamy już tyle łąk, żeby tą jednak produkcję powiększyć i stąd zapadła decyzja, żeby się z tej wsi wynieść. I teraz jesteśmy w szczerym polu, mamy nadzieję, że nie dogonią nas domy, ale no tak, mamy tutaj teraz oborę w szczerym polu i tutaj chcemy działać. No wcześniej to naprawdę było ciężko, myśmy mieli stary budynek, no naprawdę stary, przedwojenny częściowo też. I w nim no, było straszna, ciężka praca, bo żeśmy się namęczyli przy tych 25-30 sztukach dojnych, namęczyliśmy się o wiele bardziej niż teraz przy tych 105. Myśmy już od 12 roku mamy paszowóz, ale no dopiero w zeszłym roku zaczęliśmy nim jeździć w oborze, bo tak to zawsze było w sumie wszystko taczkowane do środka, bo no nie dało rady wjechać, nie była to obora przejazdowa, a teraz jest ten luksus, że możemy przejechać przez tą oborę, a ojciec w sumie Zaczął tak faktycznie produkcję od 2000 roku, kiedy zakupił dojarkę przewodową, bo poprzednio właśnie na takie doiliśmy. I wtedy tak stwierdził, że to idzie i tak cały czas stado powiększał, ale no ograniczały go bardzo budynki, maksymalnie 36 sztuk potrafiliśmy utrzymać dojnych i to w sezonie letnim, gdzie pastwiskowaliśmy zwierzęta, żeby trochę się odciążyć z tej pracy i też one wtedy miały większą zdrowotność, lepsze zacielenia były i lepiej chodziły.
To kiedy w ogóle podjęliście decyzję, żeby iść w kierunku nowego obiektu? Kiedy zaczęły się pierwsze prace?
No decyzja to bardzo dawno już temu nam w głowie tkwiła, ponieważ już od 14 gdzieś roku zaczęły się plany, projekty, różne przemyślenia, ale no dopiero w 22 został obiekt ukończony i kompletnie inaczej niż jak to sobie w sumie wtedy jeszcze bardziej ojciec wymyślił w głowie, ponieważ on bardzo chciał mieć halę udojową, a ja bardzo chciałem mieć roboty. I w końcu po paru przejażdżkach po Polsce, po województwie stwierdziliśmy, że to jest jednak najlepsza droga, żeby w tę automatyzację wejść, bo to kiedy jak nie teraz.
No właśnie, no to powiedzmy sobie więcej właśnie o tych rozwiązaniach, które zostały zamontowane w tym obiekcie. Jakie on ma wymiary, dla ilu krów jest przewidziany, jaki jest tu system udojowy, jakby po kolei mógł pan nam powiedzieć?
Wymiary tego budynku to jest 25 metrów szerokości i 66,5 metra długości. Jest on przewidziany według projektu na 136 DJP. No jest tu trochę więcej legowisk, ale no tutaj młodzież też się mieści. Co tutaj jeszcze? No mamy dwa roboty udojowe, VMS Klasiki, zakupione jako używane. Na razie tak to wymyśliliśmy, no też fundusze nie pozwalały nam na nowe. Może kiedyś się wymieni. Na razie jesteśmy bardzo zadowoleni z tych robotów, nie sprawiają większych problemów.
No dobrze, bardzo ważna kwestia to tutaj sama konstrukcja tego budynku, przez jaką on został wykonany firmę. No i dlaczego poszliście w kierunku konstrukcji drewnianej?
Konstrukcja została zaprojektowana i zamontowana przez firmę Wolf System. Dlaczego drewno? Jakoś nam się tak spodobało. Chcieliśmy mieć po prostu porządnego partnera, który na pewno nie zniknie nam z rynku, bo też mieliśmy taką sytuację. Dobrze, że się nic więcej nie potoczyło, ale no, chcieliśmy mieć porządnego partnera, a taką jest firma Wolf System. Drewno nam się spodobało. Mamy aż też słupy zamontowane też drewniane, co w Polsce jest chyba pierwszą taką konstrukcją. Zawsze są słupy stalowe zewnętrzne, u nas są drewniane. Ładny to aspekt jest wizualny, jest tutaj jakby tak cieplej, milej tutaj się pracuje po prostu.
Dobrze, kiedy krowy tutaj zaczęły w tej oborze się doić?
Krowy weszły do tej obory w połowie lipca zeszłego roku, a zaczęły się doić pod koniec lipca. To za chwilę zajęło, zanim się zaadaptowały do tego budynku.
No właśnie, adaptacja do budynku, bo zmiana z dojarki przewodowej na robota to musiał być dla nich szok.
Tak, to był dla nich kosmos, ale w miarę to fajnie zrobiliśmy, bo tak jak mówię, pastwiskowaliśmy zawsze zwierzęta w trakcie trwania wegetacji od maja do połowy września. Mieliśmy krowy na łące i tam je doiliśmy. No także tak na ten czas taki przełomowy zrobiliśmy tutaj właśnie, zasialiśmy trawę na gruncie ornym, zaczęliśmy tutaj je doić właśnie na tym pastwisku i tak sukcesywnie myśmy je tutaj wpędzali na noc, tak żeby się przeszły, trochę ruszta zobaczyły, bo to też dla nich było ogromnym zdziwieniem, że są takie coś jak ruszta. Nie chciały na początku wchodzić, ale się w końcu nauczyły, fajnie do tego budynku się zaadoptowały i z samym dojeniem nie było wielkich problemów, tam 3 dni i to już było fajnie, to szło coraz lepiej, już nie było problemu.
Ale rozumiem, że też systematycznie zwiększaliście wtedy stado, bo to, co było we wcześniejszej oborze, no to tutaj nie pokryłoby tego, czym możecie dysponować w tej oborze, prawda?
Tak, no jak tutaj zaczynaliśmy, no stado takie standardowe w poprzednich latach to gdzieś było 33-36 sztuk. A no jak zaczął się pomysł w ogóle budowy, no to już zaczęliśmy dużo kupować jałówek małych, jałóweczek cielnych, takich no raczej no głównie małe, małe zwierzęta, które sobie na pastwiskach odchowaliśmy i dzięki temu już na samo wejście w oborę myśmy mieli gdzieś koło 55 sztuk w doju. Także to już było ciężko nam na pastwisku doić, dlatego tutaj bardzo nam zależało, żeby to szybko te uruchomienie robotów wykonać i żeby to zaczęło już pracować na siebie.
A potem dokupowaliście jakieś pojedyncze sztuki, czy jakieś większe grupy z jakichś gospodarstw?
Na początku dokupywaliśmy tam po parę sztuk, ponieważ mieliśmy, pierwotnie był tylko jeden robot w lipcu wstawiony, zamontowany i no tam niewiele brakowało, żeby tą całą pełną obsadę zapewnić dla niego, także tam zakupiliśmy w sumie gdzieś 9 sztuk wysokocielnych jałowic, a w lutym tego roku został zamontowany już drugi robot i wtedy już trochę nam jeszcze pieniążków zostało, to zakupiliśmy 30 sztuk wysokocielnych jałowic. I to już jest w sumie ostatnia się wczoraj ocieliła i teraz już mamy fajną obsadę i to chcemy utrzymać.
Fajną obsadę, to znaczy pełną obsadę budynku już w tym momencie?
Można tak powiedzieć, bo też nie chcemy jakoś granic przekraczać legowisk, bo tutaj jest 111 legowisk, jest 105 sztuk na tej części, także niech one mają trochę wygody, nam nie zależy na tym, żeby ten budynek przepełniać. No głównie ten budynek był budowany pod krowy, pod ich dobrostan, żeby im było jak najlepiej, bo nam już jest super. Także chodziło właśnie nam o krowy.
Z tego względu no, dla nas jest to pełna już obsada. Nie chcemy też robotów przeciążać, jak one mają te 50 parę sztuk na jednego robota, to jest fajnie. Fajnie, jest czas na serwis, jest czas na to, żeby jakoś podgonić ewentualną, jak nie chce podejść. I one mają swobodny dostęp, zwłaszcza pierwiastki, które no, mają niską pozycję w hierarchii stada, mają ten czas, żeby sobie spokojnie podejść, ile razy chcą, się wydoją i to fajnie się wtedy toczy, nie ma problemów.
Jest z nami pan Tomasz Góralczyk, przedstawiciel firmy Wolf System, który więcej opowie nam o rozwiązaniach, które zostały zastosowane w oborze w gospodarstwie rodziny Pienschke. Panie Tomaszu, niech nam pan powie, kiedy w ogóle zaczęła się wasza współpraca tutaj z tym gospodarstwem?
Dzień dobry. Moja współpraca z gospodarstwem zaczęła się jakieś 2,5 roku temu. Państwo Pienschke mieli projekt, pozwolenie na budowę na trochę inny układ obory niż tutaj jest. Poświęcili trochę czasu, żeby... No myślę, że jeden dzień poświęcili, żeby wyjechać ze mną na inne obory na Wielkopolskę. Dla nich to była niesamowicie długa wyprawa. Zobaczyli, pooglądali, spodobało się. Ostatecznie nawet przyjęli moją wizję tej obory, gdzie jest niestandardowa do istniejących, z drewna klejonego.
No właśnie, bo powiedział pan o tym, że trochę zmienił wizję rolników na to, jak powinien ten obiekt wyglądać. To jakie rozwiązania zostały tutaj zastosowane, które są najbardziej innowacyjne?
Myślę, że najbardziej innowacyjnym, bo to jest pierwsza obora nasza tego typu w Polsce, jest zastosowanie tutaj słupów z drewna klejonego, słupów zewnętrznych. Co prawda w Europie jest tego może trochę więcej, ale no w Polsce, tak jak mówię, to jest to pierwsza taka obora.
No właśnie, to teraz kwestia tego, jak tutaj zaczęły się już prace, jak to wyglądało, od czego zaczynaliście, jak długo trwała sama budowa tego obiektu?
Nasza część pewnie do 2 miesięcy. Prace żelbetowe, to znaczy posadzki, fundamenty robiła okoliczna firma według naszego projektu. No, dla nas to jest jak gdyby powtarzalna konstrukcja i to naprawdę do 2 miesięcy spokojnie możemy coś takiego pobudować. Ta obora ma wymiar 25 na 66 bodajże. Szybko, no tak jak domek z klocków, można powiedzieć.
No dobrze, ale powiedział pan, że tutaj innowacją jest to, że mamy te drewniane podpory, że tak to tutaj nazwę. Czym to się różni od stalowych i czy to wpływa na długość użytkowania tego typu budynku? Jak to wygląda?
Drewno klejone ma to do siebie, że ma bardzo długą żywotność. Gdzieś tam w Europie można zobaczyć tego naprawdę mnóstwo. Poza tym współczynnik odporności ogniowej jest zdecydowanie większy niż stal w tej chwili ma.
A jak to wygląda, jeśli chodzi o koszty w porównaniu do konstrukcji stalowej?
Tutaj było to mniej więcej podobnie. Do samej konstrukcji stalowej, takiej typowej, bez drewna zupełnie, tutaj było to taniej, zdecydowanie taniej.
Ale wy macie w ofercie, rozumiem, zarówno konstrukcje stalowe, jak i tutaj drewniane, tak jak tutaj w tym obiekcie.
Tak jest. I stal, i drewno. Nawet w Pomorskim są trzy rodzaje takich budynków, bo jest i stal z drewnem, i sama stal, i tak jak tutaj głównie drewno klejone.
No właśnie, to do czego chciałem nawiązać, czyli to nie jest pierwszy obiekt, w którym wykorzystaliście drewno do konstrukcji, tylko to u was jest popularne rozwiązanie.
Bardzo popularne. Myślę, że 95% budynków w Polsce, głównie obór, powstaje w konstrukcji z wykorzystaniem drewna klejonego.
W oborze została zainstalowana również stacja pogodowa. Za co ona tutaj odpowiada, z czego to składa się ten system, jak to wygląda?
Stacja pogodowa steruje automatycznie otwarciem, zamknięciem kurtyn. W szczycie budynku na zewnątrz, w kalenicy w sumie, na zewnątrz są czujniki, które odpowiadają za prędkość wiatru, kierunek wiatru, ilość opadów, temperaturę zewnętrzną, kierunek opadów. Wewnątrz jest też czujnik temperatury, który odpowiada za temperaturę wewnętrzną. Ona działa w trybie automatycznym, śmiało można przejść na tryb ręczny. Ten wyświetlacz, to jest bardzo zaawansowana stacja, do niej można teoretycznie podłączyć też wentylatory, jakieś inne różne urządzenia. Tutaj są wskazy, jaka temperatura jest zewnętrzna, wilgotność, temperatura w środku. Ona zaprogramowana była już na samym starcie obory.
Czyli tak naprawdę to wszystko odpowiada tutaj, żeby był odpowiedni mikroklimat w obiekcie, żeby krowy nie odczuwały stresu cieplnego, tak?
Tak jest, do tego dążymy. Z tego względu też tutaj na dachu jest płyta warstwowa.
Dobrze, wróćmy sobie trochę do samego budynku, do jego konstrukcji. Powiedział pan, że została ona wykonana przez firmę Wolf System. Powiedzieliśmy sobie też, dlaczego poszliście w tym kierunku, a jeśli chodzi o samo wykonanie, to kiedyś zaczęły się prace związane już z budową obiektu, kiedy one się zakończyły, czy to poszło sprawnie?
No poszło dosyć sprawnie, chociaż mogło zawsze iść jeszcze szybciej, ale no nie ma co narzekać, skoro zaczęliśmy budowę zeszłego roku gdzieś z początkiem grudnia, został tu pierwszy szpadel wbity, a no skończyliśmy tam w połowie lipca, tutaj bydło weszło, także no nie ma co narzekać, była to szybka inwestycja i właśnie taka miała być, bo to musi na siebie zarabiać.
No właśnie, jak wy oceniacie tą współpracę z firmą Wolf System?
Bardzo dobrze, tam jak jakieś są problemy, można zawsze zadzwonić, chłopaki doradzą, pomogą. Nawet teraz nie ma czegoś takiego, że sprzedają konstrukcję i zapominają o kliencie, zawsze jakieś wsparcie jest, doradztwo. Jest naprawdę fajna, fajna atmosfera.
Powiedział pan, że obora była zbyt droga, to ile ona rzeczywiście was wyniosła, cała ta budowa i co było tutaj najdroższe?
No, budynek wyszedł nam koło, koszt budynku wyszedł nam około 4 milionów. Ciężko jest nam to w sumie dokładnie nakreślić, ponieważ dużo robiliśmy tutaj rzeczy sami, pomagali dużo sąsiedzi, przyjaciele, naprawdę fajnie. Dziękuję bardzo wszystkim z tego miejsca za pomoc. No, zrobiliśmy tutaj naprawdę kupę roboty samemu. Najdroższe to co było, Budynek sam goły budynek, bo to gdzieś wyszło koszt rzędu betony i konstrukcja wyszła gdzieś 2200 netto. Wydaje mi się, coś takiego to było. A no na samym wyposażeniu idzie naprawdę pieniądze albo przyoszczędzić, bo mamy tutaj wygrodzenia Rolstalu, polska firma, fajnie wygląda, nie mamy co do tego żadnych problemów z tym. A można by było jakieś zagraniczne wziąć Mercedesy, ale no to już każdy jak to woli. No mamy roboty używane, to też jest duża oszczędność, a doją jak na razie jesteśmy zadowoleni.
Przejdźmy sobie trochę do liczby, a mianowicie do tej produkcji, która jest tutaj najważniejsza. Jak to teraz wygląda, jeśli chodzi o wydajność mleczną tego stada? To się pewnie tutaj dynamicznie zmienia, bo to stado się bardzo powiększyło, prawda?
No tak się powiększyło, jest fajne, teraz mamy jałówki zakupione, które fajnie to mleko doją i chcą doić. Zaczęliśmy wchodząc na budynek od no niewielkiej wydajności 26 kg na krowę. Teraz gdzieś ona jest usytuowana na 32 kg. No jestem już zadowolony, że 32 kg jest ok, ale no widać cały czas, że te statystyki rosną do góry, także no cieszy to oko i to fajnie nakręca do dalszej pracy.
Do jakiej mleczarni odstawiacie mleko i jak to teraz wygląda, jeśli chodzi o sytuację na rynku, bo tutaj wiemy, są spore zawirowania, prawda?
Tak, od września zeszłego roku oddajemy mleko do mleczarni Mlekpol, do spółdzielni Mlekpol. Jesteśmy zadowoleni ze współpracy z tą spółdzielnią. No, na miesiąc kwiecień otrzymaliśmy cenę 2,40, no także patrząc na okoliczne tutaj, okolicznych rolników, na całą Polskę, no to to jest cena zadowalająca. Oby się utrzymała jak najdłużej taka cena, chociaż tendencja jest jednak spadkowa, patrząc, no każdy wie jak teraz rynek mleka wygląda. Są ogromne obniżki, naprawdę nie jest to sposób ogarnąć, co będzie za pół roku. No na dzień dzisiejszy, tak jak licząc koszta, to gdzieś koło dwójki, żeby ta cena się utrzymała, to jesteśmy w stanie fajnie funkcjonować i będzie w miarę okej, ale no każdy wie, że im lepsza jest ta cena mleka, tym właśnie są pieniądze na takie inwestycje jak związane z oborą, jak i z parkiem maszynowym. Zawsze te pieniądze są potrzebne.
Powiedział pan, że cena musiałaby oscylować w granicach 2 zł, żeby tutaj była opłacalność tego typu produkcji. A jak w ogóle pan patrzy na spłatę tego obiektu? Ile potrwa spłata tego obiektu przy takiej produkcji?
No, obiekt będzie spłacany tam w sumie 17 lat, 15 lat będziemy spłacać ten nasz kredyt ogromny. No, jak te 2 złote będą, to nie mamy z tym większych problemów. Jest to ogromny, ogromny koszt w naszym tam wykazie kosztów, ale no, z tym się trzeba było liczyć przy takiej inwestycji i to na pewno będziemy sukcesywnie spłacać.
No właśnie, ogromny koszt i ta budowa też była planowana już od prawie 10 lat. Czy przez ten czas u pana były jakieś wątpliwości, czy jednak cały czas był pan zdecydowany, żeby iść w tym kierunku, żeby się rozwinąć, żeby zostać przy tych krowach?
No, były jakieś wątpliwości, mieliśmy tam parę problemów różnojakich, ale Ale no w końcu jednak padła ta dobra decyzja i nie żałujemy jej. Naprawdę fajna, fajna sprawa mieć taki budynek i się w końcu móc nie męczyć przy tych krowach, a i mieć ich trochę więcej.
No właśnie, jedna sprawa to jest to, że jest większy komfort dla krów, a druga sprawa, że to jest większy komfort dla was. Wy już pewnie to również odczuwacie, prawda?
Tak, jest większy komfort. Jest, nie ma co ukrywać, że tutaj my tylko przychodzimy i bierzemy tam, patrzymy, ile mleka mleczarz odebrał. Jest tej pracy sporo i tak, ale jest to praca mniej fizyczna, jest przyjemniejsza. Wychodząc z obory nie śmierdzi się, tak brzydko mówiąc, nie cuchnie się tym krowim łajnem. Jest tak naprawdę tu przewiewnie, jest przyjemnie, krowy nie mają stresu cieplnego, jest naprawdę fajnie.
Najważniejszym elementem obory dla bydła mlecznego jest zawsze system udojowy i zawsze, właśnie o tym będziemy rozmawiać z panem Andrzejem Kowalskim, przedstawicielem firmy DeLaval. Panie Andrzeju, niech pan nam powie o tym, jak to tutaj wygląda w oborze rodziny Pienschke, jaki system jest tu zamontowany, jaki był tutaj wasz udział przy tym?
Przede wszystkim nasz udział był taki, żeby doradzić klientowi najlepszą możliwą technologię odpowiadającą na jego potrzeby i możliwości gospodarstwa. Etap planowania trwał jakiś czas. Było rozpatrywanych kilka opcji. Gotowy projekt, który rolnik nabył, był adaptowany do jego potrzeb. Przeszliśmy etap pomysłu z halą udojową. Następnie rolnik ostatecznie zdecydował się na wybór doju automatycznego z robotami VMS Classic.
Jak tutaj już sobie powiedzieliśmy w rozmowie z rolnikiem i przedstawicielem firmy Wolf System, rolnik miał pewien gotowy projekt obory, a wy musieliście coś tutaj zmieniać, żeby dostosować go do doju na robotach?
Wspólnie z firmą Wolf oraz oczywiście gospodarzem planowaliśmy całą technologię, dostosowując się niestety do istniejących wymiarów, więc musiały być poczynione pewne kompromisy, ale ostatecznie myślę, że wyszło całkiem nieźle. Mamy tutaj oborę boksową z systemem zgarniaczy obornika, czyli utrzymanie gnojowicowe. Podłoga szczelinowa jest jedynie w części w okolicach robota. Także mamy system, który jest najbardziej ekonomiczny, jeżeli chodzi o pracę. Przy gnojowicy mamy najmniej pracy. Krowy mają doskonale zorganizowane legowiska, wygodne, leżą na mieszance słomy z wapnem, więc myślę, że są zadowolone zarówno z systemu doju, jak i z samego utrzymania.
No właśnie, jakie to są konkretnie roboty i jak to tutaj się odbywa? Jak te krowy trafiają do robota, jak potem wracają na swoje stanowiska, jak to wygląda? Jakby mógł pan nam opowiedzieć pokrótce.
Jak powiedziałem, mamy tutaj dój oparty na robotach Classic, czyli robotach starszej generacji, ale myślę, że Rolnik może to potwierdzić, jest zadowolony z ich pracy. Oczywiście roboty VMS V300 będą przyszłością nie tylko dla tego gospodarstwa, są w tej chwili w sprzedaży jako jedyne rozwiązanie, natomiast rolnik zdecydował się na starszą wersję robotów regenerowanych przez naszego dealera Mirosława Bladowskiego. Roboty zostały zainstalowane, są serwisowane. Jeżeli wszystko jest wykonane prawidłowo, pracują nienagannie i osiągamy pełny efekt. Jeżeli chodzi o samą ideę doju, mamy tutaj do czynienia z dojem tak zwanym kierowanym, czyli krowy, które idą do doju, najpierw przechodzą przez bramkę selekcyjną, która albo pozwala im na dój, bo tak wypada, prawda, bo krowa tego potrzebuje, albo są kierowane na legowiska. Po wydojeniu krowa wraca przez bramkę selekcyjną. Możemy też separować krowy do izolatki, która znajduje się za robotami udojowymi.
Jak często średnio krowy podchodzą w ciągu doby do robota?
W tej chwili ilość doi średnio na krowę wynosi 2,4-2,5 doja na sztukę dziennie. Doi się, myślę, że jeszcze nie za dużo, bo w granicach 100 krów czy do 100 krów, ale robot ma dużo wolnego czasu, więc stado jest w rozbudowie, można jeszcze zwiększyć tutaj obsadę, a kiedy wzrośnie także ilość mleka i ilość krów, możemy pomyśleć o wymianie na V300, który zrobi to sprawnie i opanuje większą ilość mleka i większą liczbę krów.
Jak wygląda wasz teraz typowy dzień w tej oborze? No, nie dokładając do tego żadnej pracy polowej, której oczywiście jest dużo.
No, gdzieś koło 6 się tutaj pojawiamy, głównie tutaj ja z ojcem jestem na co dzień, też mam tutaj trzech braci jeszcze, dwóch takich starszych, co tutaj dużo pomagają. Najmłodszy to tam jeszcze się uczy i gra w piłkę. A tak to jak jakie są akcje w polu, to przychodzą bracia, pomagają bardzo dużo, a głównie na oborze to jestem ja z ojcem, przychodzimy tutaj gdzieś o 6 rano, przyjeżdżamy, bo tu mieszkamy 1,5 kilometra stąd, przyjeżdżamy tu o 6 rano i się dzielimy jakąś pracą, że ja zajmuję się robotami i cielętami, ojciec tutaj sprząta legowiska, podgaryna, robi paszowozy.
Ale nie korzystacie z pomocy żadnych innych pracowników, wszystko robicie rodzinnie.
Nie, wszystko jest właśnie w granicach rodziny.
Powiedział też pan, że ojciec robi paszowozy, no to przejdźmy sobie trochę do tej dawki paszowej, jaka tutaj jest krowom podawana obecnie. Z czego ona się składa? Ile jest poszczególnych składników?
Dawka paszowa jest głównie, no skoro mamy tyle tych łąk, jest głównie z traw naszych. Tutaj mamy tylko opór i potrafimy jeszcze baloty sprzedać, także jest tego dużo. Dlatego głównie dawka jest oparta o kiszonki z traw. Dodatkowo mamy właśnie tę kukurydzę dodajemy i jeszcze ziarno kukurydzy, bo właśnie tej kukurydzy nie mamy aż tyle. No i tam poza tym jeszcze treściwe idą.
Jest z nami pan Artur Mazurowski, przedstawiciel firmy De Heus, która już od 10 lat współpracuje z gospodarstwem rodziny Pienschke. Panie Arturze, niech nam pan powie, jak teraz zmieniła się ta współpraca z gospodarstwem tutaj po przejściu na ten obiekt?
No, Współpracujemy już, no tak jak powiedziałeś, dużo, dużo wcześniej na starej oborze. Może ta współpraca nie wyglądała tak intensywnie i tak regularnie jak teraz, bo dużo się zmieniło, przede wszystkim system żywienia, system udoju krów na starej oborze. No nie było właśnie tutaj dawki PMR-owej, bo jest część na stole paszowym, tak jak widzicie, mogą sobie część krowy jeść, a dodatkową paszę, aby osiągnąć lepsze wyniki, dostają ze stacji, podczas udojów stacji robotowej.
No ale tutaj ważna kwestia. Zmieniła się ta współpraca, ale czy zmieniły się same pasze, które dostarczacie, czy zmieniły się po prostu dawki, które dostarczacie krowom i sposób?
Zmieniły się dawki, zmienił się sposób zadawania, no i oczywiście wydajność się zmieniła. O dużo, dużo lepsze wydajności są teraz niż były na starym obiekcie.
Większość tej paszy, którą wy dostarczacie, jest podawana przez robota, czy tutaj mieszana w wozie paszowym?
Na wozie paszowym są surowce, soja, rzepak i gnieciona kukurydza, a z naszych produktów to są gotowe pasze na stacji, w stacji robotowej. Pasza podstawowa i pasza energetyczna, rozdojeniowa.
Wy tutaj, jeśli chodzi o tą paszę, ustawiacie się na jakąś konkretną wydajność, czy na razie nie ma takiej wartości?
Tak, nastawiamy się, oby jak najszybciej, oby było jak najwięcej, jak najlepiej, jak najtaniej.
Jaka jest wasza rola przy tym? Wy bierzecie udział tutaj w konstruowaniu całej dawki, czy po prostu koncentrujecie się na swoich produktach? Jak to wygląda?
Wygląda to tak, że gospodarze robią swoje pasze objętościowe i do tych pasz objętościowych dobieramy koncentraty paszowe, tak aby ta dawka była jak najbardziej optymalna, żeby nie była też za mocna ani za słaba.
Powiedzieliśmy o dawce paszowej, no to musimy też powiedzieć o paszowozie. Jaki tutaj zestaw dostarcza tą paszę krowom?
No mamy polski wóz paszowy SaMasz, 14-metrowy na dwóch ślimakach. Jesteśmy z niego zadowoleni, jest ok. W końcu możemy go w pełni wykorzystać, przejeżdżając przez budynek.
Z jakim ciągnikiem on współpracuje?
Pracuje on z ciągnikiem John Deere 6430 i no, ma dosyć duży zapas mocy, fajnie się nim miesza. Możemy mieszać cały czas na szybkiej przekładni, co dzięki temu jest lepiej TMR pocięty i lepiej on wygląda i lepiej jest przez krowy zjadany.
No dobrze, skoro jesteśmy już przy ciągniku, to zapytam w ogóle o park maszyn. Jakie ciągniki poza tym pracują w gospodarstwie i jak to wygląda, jeśli chodzi o obrabianie tych areałów, które macie, robicie więcej we własnym zakresie, czy korzystacie jakichś z usług?
No ciągników mamy w sumie niewiele, ktoś powie, bo tylko trzy John Deere, no i 60, ale ona jest na emeryturze, to też nie liczę. To mamy John Deere'a 6 830 Premium, tego 6430 w komforcie i mamy jeszcze R-kę 5090R.
No to są nasze 3 John Deere, no i tą 60, która w sumie już tam nic nie robi. No te 3 ciągniki nam wystarczają w zupełności. Przydałaby się pewnie jeszcze ładowarka, ale nie będziemy myśleć pewnie w przyszłości. No na sezon zimowy jest to na pewno wystarczalna ilość ciągników, żeby obsłużyć takie stado. W sezonie letnim, no to ornego dużo nie mamy, to sobie z kukurydzą świetnie radzimy. Przy zbiorze bierzemy usługę, sieczkarnia przyjeżdża, odwozów tam jakoś zawsze ze znajomymi się powymieniamy i nie ma z tym problemów. A z trawami, no to mamy tutaj niestety jeszcze te nasze bele. Robimy, nie mamy z przyczepy samozbierającej, też w przyszłości planujemy zakup, ale na dzień dzisiejszy nie stać nas na wymianę technologii. Musi być to plac utwardzony, nie chcemy mieć tego po prostu na gruncie. Także to w przyszłości, na to jeszcze przyjdzie czas. A w trakcie trwania sianokosów też pomagają nam znajomi, wymieniamy się tam pomocą. Także nie ma z tym problemu, idzie się dogadać, a po co pakować kasę w niepotrzebny sprzęt, który przez całą zimę by stał.
Pan tutaj, powiedzieliśmy sobie już poza kamerą, jest bardzo młodym rolnikiem, bo jest pan już z roku 2000, więc cała kariera tak naprawdę przed panem, dlatego chciałem zapytać, jakie inwestycje pan dalej planuje i w którym kierunku chciałby pan jeszcze rozwijać gospodarstwo?
No, głównie w kierunku właśnie rozwoju hodowli, bo tutaj mamy tych łąk tyle, że to na pewno nigdy nie pójdziemy w produkcję roślinną. No, cel jest ogromny, bo chcemy tutaj całe siedlisko postawić, łącznie z domem mieszkalnym, bo tutaj na razie, tak jak mówiłem, dojeżdżamy, stoi tutaj tylko obora. Chcemy tutaj właśnie postawić jeszcze może jakiś jałownik, cielętnik, silosy przejazdowe właśnie na pasze objętościowe. Zobaczymy, na wszystko przyjdzie czas, żeby tylko to mleko płaciło.